Leży drugi.
No patrz, jak on ucieka. No patrz, jak on ucieka!
Keep on stop the music.
Please don't stop the music! Pip, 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 pip.
Piękiewa.
Co ja mam? Zostaw mnie, siu nieczysta.
No nie. Mamy cię. <clears throat> Tu jeszcze coś jest. Mamy cię. A pierdziele. Jeszcze coś? Tu jest.
To w kółko tu jeździ.
Mogę cię trafić? Mogę?
Oznaczamy pozostałych operatorów z tego oddziału. Twój towarzysz wraca do gry. Dobra robota.
Nie!
Dobra robota.
Ktoś mnie zabrał.
Oznaczamy.
Ram pam pam, robimy kółka wokół budynku.
Wróg zlikwidowany. Użyj mapy taktycznej, by zapolować na resztę.
O, i tak powinien się czołgać normalnie.
Oznaczamy pozostałych operatorów z tego oddziału. Dorwać ich.
Ja tam.
Musisz... Loda proszę.
Aria ma wyścigówkę, kurwa.
Na górze jest. Patrz.
Ale polewka. Ej, mamy dropa?
Tak, myślałem, że za daleko.
Ja muszę to zrobić.
Hannah Montana. No nie mogę go trafić.
Mam super moce.
Czekam.
Zrób jak ja.
Kurde mać! Samorez mi nie pomógł!
Tak, gołąb.
Aim assist też mu nie pomógł. Ja mam dziesięć killi.
Zróbcie tak jak ja, mam mówię ci.
<laughs> Co tu się dzieje, czat?
Wypad.
Jakiegoś super movementu. Ale chodzi mi...
Kurde, blisko.
Nie. Wypier.
Bot mnie jakiś zabił.
Do dwadzieścia dziewięć.
<laughs>
Zrobię czterdzieści, nie? Cypis.
Dawaj, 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 dawaj. Ja mam jedenaście, ja mam jedenaście.
Jak się nie wyjebiemy, to zro...
Piłem.
Leży pała.
Ammo potrzebuję.
Nie, spałował mnie. Spałował mnie. Jestem safe. Idę do ciebie. Cypis.
Dawaj.
Plecy, cypis, cypis. Idzie tu. Pała.
Pała leży, pała leży!
Nice.
Pała leży!
Leży.
Leży pała!
Kurwa, pałę zabił.
Nie, nie, pała, pała, pała!
Gdzie?
Nine! Nine! Nie no, pała jest O P! Pała jest O P!
Idę kupić.
Tu jest. Tu jest jeden.
Nie, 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 kurwa.
<laughs> Pał, pała, pałę zabiłem, pałę zabiłem.
Leży. Jeszcze sześciu. Muszę wszystko.
trzydzieści trzy kile. Ja pierdolę.
Oznacz punkt zrzutu do twojej drużyny i
Na duo kiedyś tyle
No,
poprowadź ich.
zrobiłem z Gokiem.
pałowników, uważajcie na pałowników.
Sam mam pałę.
Ale jak oni się... Jak oni się rzucali stary tą pałą. Teraz jest lodo czy nie?
<clears throat> Nie, nie, nie.
Nie, no pistola mamy.
To jest śmieszne teraz.
No tylko jak giniesz, tylko jak giniesz. A dajcie mi loda, dajcie mi loda, to będzie na środku. Daj, zostaw mi. O, ja idę zabijać. Od razu.
A ja?
Od razu, ja chcę pałę i pałuję wszystko. Jeden.
Gdzie oni są? Tu jest jeden.
Co jest? Ja mogę go trafić.
Kroki widzę.
Jeden leży inside. Leży drugi.
No patrz, jak on ucieka. No patrz, jak on ucieka!
Keep on stop the music.
Please don't stop the music! Pip, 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 pip.
Pięknie,
No to ja mam.
Przeląduję.
<clears throat> Ale kroki mega O P są.
Kościół.
Gdzie on jest? Tutaj gdzieś jest.
Leży. Leży. Tylko czy ich trzeba dobijać.
Tutaj gdzieś jest, tylko nie wiem gdzie. Jak ty chcesz ich dobijać?
Nie da się.
No nie da się.
Czekam!
Ja stary to wszystko w locie powalam.
No pad klej, pad klej. Ktoś tu zleciał. Mogę puścić U A V? Nie mam.
I to jest, to jest piękne.
Co? Przez ścianę go zabiłem. Boż. <clears throat>
Halo, gdzie to jest?
I'm assist, I'm assist O P. <clears throat> Widzowie.
Jest, szósty.
Ale mu skleiło na padzie.
Nie, pad jest straszny, co?
No tutaj nie da się grać napada.
Chyba, że masz pałę. Ale tak ten, jak się rzucasz. To jest zajebiste, jak się rzucasz.
No I'm assist, no po prostu I'm assist. <clears throat> Uciekam. <laughs>
Wracam.
Jo, jo, kurde, blisko było, co tu się dzieje?
Kurwa, zostaw
Kolbuje mnie.
No patrz,
mnie.
Zostałem snajpą.
no patrz, I'm assist, no dobra, no grasz na padzie, klej, klej, chłopie, żu, patrz, uciekam.
Wyścigówka, uciekam. Dobra.
<clears throat>
Zbliża się chmura gazu.
Mam itemy swoje.
Przygotować się do powrotu.
<clears throat> Dawaj go. Dawaj, mam itemy.
A, zabiłem.
No nie da się grać napadów. <clears throat> No nie.
Zostaw mnie, siłą czysta.
Mamy cię. <clears throat> A nie mam perków swoich? Nie mam perków swoich.
Cały oddział jest w bezpiecznej strefie.
Nie no, Pat jest pojebany.
No, pa, pa, padem chłopie tu grać? <clears throat> Tu jeszcze coś jest. Mamy cię. A pierdziele. Jeszcze coś? Tu jest.
To w kółko tu jeździ.
Mogę cię trafić? Mogę?
Oznaczamy pozostałych operatorów z tego oddziału. Dorwać ich.
Jaka to jest gra. Ja to montuję na YouTube'a dzisiaj, stary.
No i pięknie.
Przecież to jest beka, jak nie mogę, no.
No trochę.
Twój towarzysz wraca do gry. Dobra robota.
<laughs> Nie!
Dobra robota.
Ktoś mnie zabrał.
Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej.
Lecę, wracam do ciebie, stary.
Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
Nie, mina mnie zabiła.
Czy są pieniądze, czy nie? Ja kupuję samoresę.
Self.
Ej, tu self jest priorytetem, bo tu uciekasz jak wyścigówka.
Tak.
Samoresy kupujcie sobie.
Zero ma.
Nie można. Myszką, chłopie, myszką to ty sobie możesz się, wiesz co zrobić? I gdzie?
Podrapać.
No, nie da się myszką grać tutaj na tym trybie.
Nie!
Co to strzela? Tu leży.
Ram pam pam, robimy kółka wokół budynku.
Wróg zlikwidowany. Użyj mapy taktycznej, by zapolować na resztę.
O, i tak powinienem się czołgać normalnie.
Oznaczamy pozostałych operatorów z tego oddziału. Dorwać ich.
Ja tam już nie mam.
Uwaga, wrogi żołnierz.
No nie psuj zabawy, no, śmieciu.
Jezu, musisz... Loda, proszę.
Maria ma wyścigówkę, kurwa.
Zbliżają się posiłki.
A gdzieś w ogóle to loady to, to spadło, czy nie?
Nie wiem.
Ja pierdzielę. Ziu, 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 ziu.
Jak się pływa szybko.
Chłopie, nie, dobił mnie. Kurde, no co to jest za tryb? Co to jest za tryb?
<laughs>
Chłopie!
Nie. Zostaw mnie.
Co tu się dzieje?
Ale dopiero piętnaście mam.
Umrę.
Nie mam osiem. Idę po loady, idę po loady. Loady jest mass priorytet, chłopie. Siema, panka.
Umrę. Umarłem.
Kurwa, te smoki się wypadają.
Must have, loady must have tutaj.
Czołgi.
<clears throat> Co ja mam tu, test P M? Kurde. No to.
Stary.
No.
Ten tryb z rydzem i wikingiem.
Towarzysz wraca do gry, dobra robota.
<laughs> Albo z młodym wikingiem. O, pa. Gdzieś?
Młody, patrz streama.
No łani jest, łani jest.
Ty, ty, ty kurwa wstać nie możesz?
<clears throat> Idę po Samoresa. Samores must have.
O!
To można napisać. Mieliśmy być, mieliśmy być o siódmej.
Samores must have. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie. Bałeś kurwa, chuja będzie.
Samores must have.
Odpal live'a.
Odpal live'a Cypisa. No. Tak jakby.
Z kim ty rozmawiasz i gdzie?
Fajny tryb gramy, ci powiem.
Nie no, gramy z nim. trzydzieści trzy kile zrobiłem na koncie Rydza.
Mogę tu wejść na górę?
<laughs> Tak.
Zbliża się gaz.
Nic, że jest fajny.
Towarzysz wraca do boju, dobra robota.
I że robię czterdzieści kili.
No nie mogę, no.
Bo już mam dwadzieścia prawie.
Nie ma im asista. Nie ma im asista. No łani jest, łani jest, łani jest, łani jest! <clears throat> Gdzie on jest? Tu jest gdzieś.
Wasz oddział dotarł do bezpiecznej strefy.
No nie da się, nie da się, chłopie.
Pa, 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 pa. Nie mogę, <laughs> nie może mi chłop trafić.
Kurde, nie mogę doskoczyć.
Muszę przeładować R K M-a. Co to jest za tryb?
<laughs>
Gdzie on jest?
Co?
Śmiesznie to wygląda na połowie gościa, jak jeździsz wokół niego i cię trafić nie może.
Zbliżają się posiłki.
<laughs>
Gdzie on jest?
Nie no.
Tak?
Trzymek. Kurwa, to nikogo nie ma już, nie mogę znaleźć typa.
O, U A V możemy kupić. <clears throat> Biega tutaj. Pa, tu jest, tu jest, tu jest.
Lecę mu na łeb.
Dawaj, stary. Biega! Nie, to ty, Boże.
Ja tam, tu są przede mną, cała trójka.
Podniosę cię, podniosę cię, podniosę cię. <clears throat>
Pod tobą.
O kurde, o fuck, ja mam sam resa.
Nigdzie nie wychodzi. Pała, pała!
W wodzie pała? <clears throat> Ale pływam szybko.
Pałownik.
<clears throat> Połownik? Idę do sklepu. Idę do sklepu po samoresa.
Twój towarzysz wraca do gry, dobra robota.
Idę do sklepu samoresa. Jest, tu blisko. Nie, nie starczy mi na samoresa. Kurde.
Już Rydza nie ma w robocie.
Zioma kupiłem, niepotrzebnie. Gdzieś tu gościu jest.
I nie, on nie mógł grać, bo ten, bo... Bo obudziłby kogoś.
Zaopatrzeniowych spadły.
Nie, nie, please, please.
Kurde.
Jeszcze ani razu nie zginąłem. dwadzieścia dwa K D z tego meczu.
No, co jest?
A co?
Dobra, tam są. Idziemy tam. Tu też coś było. Co to jest za tryb, widzowie?
Wróg pojawił się w okolicy.
dwadzieścia cztery będę miał zaraz. Nie mam mamo już.
Łań jest. Na dachu jest.
Uważajcie na siebie. Kończy się czas odnowy.
Nie mogę go trafić. Jezu! Błagam. Gdzie on jest?
Kurwa, pierwszy zgon.
Na górze, na górę, na górę poszedł, tak?
dwadzieścia cztery.
Nie wejdę tu na górę, nie? Na górze jest. Patrz.
Ale polewka. Ej, mamy dropa?
Tak, tylko tam pięć daleko.
Zabójstwo potwierdzone, namierzyliśmy pozostałych.
Ja muszę to zrobić. Nie, nie wezmę go, bo strefa idzie. Dobra, ja mam osiemnaście tysięcy.
Hanna, Hanna, Hannah Montana, czekaj.
Twój towarzysz
Sama Montana.
Jestem Hannah Montana.
<laughs> To swoje może będą. A ja mam...
Hanna!
Cały oddział musi być w bezpiecznej strefie. Nikt nie zostaje w tyle.
No co ty, Montana?
Wiem, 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 zapomniałem się.
Jeszcze dwudziestu pięciu.
Jestem Hannah Montana. No nie mogę go trafić.
Zróbcie
Mam super moce.
Czekam.
Zróbcie jak ja.
Kurde mać! Samores mi nie pomógł.
Tak, gołąb.
Aim assist też mu nie pomógł. Ja mam dziesięć killi. <laughs>
Zróbcie tak jak ja, mam mówić.
Co tu się dzieje, czat?
Wypad.
<clears throat>
No bo to jest coś co innego, no ale to jest zajebiste.
Jakie to jest? No zajebiste, bo robisz kille. I masz aim assista, chłopie, to baja jest.
A tak, ale mówię o moich ustawieniach napada. Demony.
Leżysz.
Ja mam mega pod movement też, ale też nie mam jakiegoś super movementu. Ale chodzi mi...
Kurde, blisko.
Nie.
<clears throat> Bot mnie jakiś zabił.
Wypier. Do dwadzieścia dziewięć.
<laughs>
Zrobię czterdzieści, nie, Cypis?
Dawaj, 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 dawaj. Ja mam jedenaście, ja mam jedenaście.
Jak się nie wyjebiemy, to zro...
A ten gościu wyszedł od nas. Sie, tu się klepią. A co ty, grasz z pałką?
Ja? Mario gra pałą.
Ej, pałę zabijam! Pała na mnie, pała na mnie! No nie!
Mario, daj mi go trafić. Leży, dobij go proszę. Ja cię kupić.
Leży.
Kurwa, ma pałę.
Nadlatuje chmura gazu.
Nie!
Umarłeś?
Nie! Ja uciekam.
Masz samoresa?
Szybko, poddaj się.
Nie, poczekaj, mam samoresa.
Dawaj, ja idę do ciebie.
Masz towarzyszy poza bezpieczną strefą.
Żyję, żyję, żyję. Żyję! Uciekłem, ale samores mi oddał.
Jest.
Boże, łani, łani, dawaj!
Dobra, jeszcze osiem. Wjeżdżam na dach. K jeden.
Mam ammo. trzydzieści osiem ammo mam tylko. Ja cię sunę.
Tutaj.
Kurwa, zero ma. O. Leży rest. Jeszcze siedmiu.
Ammo potrzebuję.
Zero, zero ma pała.
Nie, jeszcze ammo, jeszcze kewa kupiłem.
Ucieka.
Leży pała.
Ammo potrzebuję.
Nie, spałował mnie. Spałował mnie. Jestem safe. Idę do ciebie. Cypis.
Dawaj.
Plecy, cypis, cypis. Idzie tu. Pała.
Pała leży, pała leży!
Nice.
Pała leży!
Leży.
Leży pała.
Kurwa, pałę zabił.
Nie, nie, pała, pała, pała!
Gdzie?
Nine! Nine! Nie no, pała jest O P! Pała jest O P!
Idę kupić cypis.
Kurde, pała jest O P, widzowie. Dawaj to, dawaj to, dawaj to. Najgorsze są pały.
Trzy, dwa, jeden.
Pały, no najgorsze.
Pały są O P.
Pała leży. Jeszcze muszę siedmiu zrobić.
Mamo potrzebuję.
Nalotem dostałem, ja pierdolę, idę do was.
Dawaj. Dwa smoki są na ciebie.
Dawaj dół. Nie, nie zrobię tego. Nie zabijajcie nic, proszę.
Dawaj, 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 pomożemy ci. Tu jest. Tu jest jeden.
Nie, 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 kurwa.
<laughs> Pał, pała, pałę zabiłem, pałę zabiłem.
Leży. Jeszcze sześciu. Muszę wszystkich zabić, nie zabijaj im, proszę.
Dobra, dobra, dawaj, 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 nie pomagam, pomagam, pomagam.
Tutaj. Powalili mnie. Dwóch na, na szopie tarczowników pałami.
Dobra, kupują się, niech się kupują, zajebiście.
No dobra, sam tego nie zrobisz.
Leży. Leży dwóch. Na szopie.
Ja się kewuję, ja się kewuję.
Pała, pała zleciała, o ja pierdolę. Leży next.
Pała, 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 pała łani, pała łani, pała łani, pała łani!
Leży, a zabrał mi ktoś. Nie, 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 nie. Ginę, kurwa, jestem safe. Cypis. Smok, cypis, proszę, dawaj.
Pała!
Już. Pała, zabij go, proszę, nie!
Pała!
trzydzieści pięć.
Nine! No nie, nie mogę, no nie mogłem, stary, tu trzech pałowników było, no nie dało się nic zrobić, no nie dało się.
Ja pierdolę.
Oni w trójkę grali, no kurde, tarcza pała, no nie dało się, no nie dało się.
Nie no, to jest jaja dużo, ale beka w chuj.
Ale fajnie, że będzie musiało na YouTube wyglądać. Ej, pała, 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 pała idzie, pała, pała leży, pała, łani.
Nie mogę, no nie da się, stary. Pół lobby pałowników, stary, no nie mogę.
No nie dało się, ty mówisz zostaw chłopie, a oni wszyscy na pałach, oni między sobą się pałami bili.
No.
Siema Słagi, nie da się. Ja idę do pracy, mam dosyć, wysiadam, idę do pracy, szykuję się do pracy.
Dobra. Dobra, dobra. Miłego.
To będą dwie gierki na YouTubie, dwie gierki, no ta, ale ja będę montował, ja będę montował.
Wieczorkiem jesteś. No. A to na Nuka nie wpadniesz?
Zobaczę, zobaczę, zobaczę.
Dobra.
Dobra, ja uciekam. Widzowie, łapka w górę, komentarz,
Cypisowi spróbujemy i...
Pełnego kontraktu.
subskrypcja. Komentarz, łapka w górę, komentarz, subskrypcja, like yy, i subskrypcja, widzowie, like, komentarz, łapka w górę, widzowie.
I komuś tam jakiemuś ziomkowi i temu. Wikingowi. Spróbujemy, no.
Co mówisz? <clears throat> He?
Nie. Co?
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 Nie, że wieczorem Nuka tobie próbujemy.
Dobrze, Niuka próbujemy wieczorem, no.
Dobra.
Dobra, nara.
Narka, narka.
Nara.
Widzowie, trzymajcie się, dziękuję bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia. Uciekam do pracy. Miłego dnia, widzowie. Mm, trzymajcie się, widzowie, dziękuję za dzisiaj. Jutro, jeżeli mi internet pozwoli, to znowu będzie live. Jeżeli mi internet na to pozwoli, a prace światłowodowe są, widzowie, w toku. Zajmują się naprawą kabla, ale nie wiem, kiedy to będzie, może w tym tygodniu, widzowie. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję za oglądanie, widzowie, trzymajcie się. Do zobaczenia. Trzymajcie się, ja się szykuję do pracy.